Nigdy nie spojrzę na śniadanie w ten sam sposób, odkąd dowiedziałem się, co jedli starożytni Rzymianie. Zanurzmy się w tej historii. W starożytnym Rzymie śniadanie, zwane ientaculum, było prostą sprawą. Wyobraźcie sobie podstawowy zestaw na dobry początek dnia. Po pierwsze, chleb. Rzymianie lubowali się w różnych rodzajach chleba z pełnego ziarna, który był podstawą ich diety. Następnie oliwa z oliwek, często skropiona na chlebie lub używana jako dip. Na liście znalazł się również ser, podawany obok chleba. A na słodko popularne były owoce takie jak figi, winogrona i jabłka. Miód był kolejnym przysmakiem, używanym do słodzenia zarówno chleba, jak i owoców. A co z napojami? Cóż, często popijano rozcieńczone wino lub ciepłą wodę z dodatkiem miodu. Ientaculum był szybkim, samotnym posiłkiem, dającym Rzymianom energię na cały dzień. Całkiem fajnie, co? Następnym razem, gdy będziecie jeść śniadanie, pomyślcie o starożytnych Rzymianach i ich ientaculum. Zachowajcie ciekawość świata.